Sobota 20 czerwca, Anna Tomczyk, witam Państwa. Zaczynamy serwis informacji z Podkarpacia. Oto wydarzenia dnia w obiektywach naszych kamer. Ponad 1000 karateków z 70 klubów na turnieju w Rzeszowie.
Na pewno wśród tych dzieci są osoby, które zdobędą najwyższe trofea Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy.
Polder zamiast lotniska w Turbii. Pomysł Zarządu Gospodarki Wodnej wywołał prawdziwą burzę.
Kto podejmie się włożenia pieniędzy, dużych pieniędzy w remonty, jeżeli miałby to być teren zalewowy?
Geniusz trąbki spod niska.
Takiego ucznia trzeba pielęgnować. Jest taką perełką.
Pierwszy bieg obrońców granic w Arłamowie. Ponad 1000 młodych zawodników na matach z 70 klubów. To może oznaczać tylko jedno. Rzeszów stał się dziś stolicą karate. 15. Ogólnopolski Puchar Dzieci w karate tradycyjnym przyciągnął tłumy młodych zafascynowanych sztukami walki. Najmłodsi mieli 4 lata, najstarsi 11. Oni już wiedzą, że sport jest najlepszym środkiem na kształtowanie kondycji, ducha i charakteru.
Jedną spośród 1000 uczestników turnieju była podopieczna Akademii Karate Tradycyjnego w Rzeszowie, 7-letnia Milenka Szablewska. Podczas pokazowego treningu położyła na matę dużo starszych od siebie zawodników.
Jest fajnie.
Na hali nie zabrakło mistrzyni świata w karate tradycyjnym Agnieszki Sajdutki. 21-letnia zawodniczka trenuje już od 15 lat, a swoją karierę zaczynała właśnie od Pucharu Polski Dzieci.
Pierwsze moje zawody tak dużej rangi to też był właśnie Puchar Polski Dzieci. Byłam wtedy druga, pamiętam jakie strasznie duże morze łez wylałam, bo byłam druga, a nie pierwsza. Mama mi wtedy tłumaczyła, że to są pierwsze zawody i będziesz takich wiele, ale jak to każdy, no jak to dziecko bardzo przeżywałam. To jest dla takich dzieci duże, duże przeżycie.
Tak wielka impreza to szansa, żeby zaprezentować swoje umiejętności. Trenerzy podkreślają, że karate to nie tylko sposób na sprawność fizyczną i kondycję, ale uczy cierpliwości i pokory. A im wcześniej zawodnicy zaczną trenować, tym większa szansa na sukces.
No tutaj mamy same perełki. To jest ich start na drodze karate. Cały nasz system gwarantuje wielką edukację aż do seniora włącznie. Myślę, że na pewno wśród tych dzieci są osoby, które zdobędą najwyższe trofea Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy.
Karate, jak każdy sport, wymaga jednak poświęceń. To godziny treningów i pracy nad dosłownie każdym ruchem.
Rano biegam długie dystanse, żeby mieć kondycję, a potem wieczorem przychodzę na treningi. Na przykład zdarza się, że raz mam trening godzinę, a raz 3 godziny.
Jak przekonują zawodnicy, ciężkie treningi i poświęcenie nie powinny odstraszać, bo są warte swojej ceny.
Karate to nie tylko sport, to nie tylko rywalizacja sportowa, ale również i kształtowanie charakteru. To system edukacyjny, to samodoskonalenie się takiego małego dziecka, to rozwój nie tylko fizyczny, ale również duchowy.
Rzeszów to prawdziwa potęga właśnie w karate tradycyjnym. Jego reprezentanci od lat wygrywają europejskie i światowe zawody w tej dyscyplinie. Między innymi dlatego stolica Podkarpacia była gospodarzem Pucharu Polski w najmłodszej kategorii wiekowej.
Prawdziwa burza wokół projektu budowy polderu przeciwpowodziowego w gminie Zaleszany. Przewiduje on m.in., że terenem przeznaczonym pod zalanie w razie powodzi będzie lotnisko w Turbii i już rozpoczęła się fala protestów z jednej strony samorządowców, z drugiej mieszkańców. Stanowczy protest przesłał do Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej marszałek województwa podkarpackiego. Projekt budowy polderu pokrzyżował plany rozbudowy lotniska, ale nie tylko, również planowanej budowy drogi ekspresowej S74.
Polder San Pilchów jest na razie w fazie projektu. Jego planowany obszar obejmuje około 440 hektarów. A w samym centrum znajduje się lotnisko w Turbii należące do Aeroklubu Stalowa Wola. Wytyczone jeszcze przed wojną jest, jak twierdzą znawcy, jednym z najlepszych w Polsce miejsc do uprawiania sportu szybowcowego i szkolenia lotniczego. Decyduje o tym położenie, konfiguracja terenu i warunki meteorologiczne. Dlatego tutaj co roku organizowane są najważniejsze ogólnopolskie imprezy szybowcowe. Nic dziwnego, że gdy pojawiła się propozycja Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej, wśród lotników, szybowników i baloniarzy zawrzało.
Co sobie wyobrażacie? Wał zbudujecie tutaj? Na górkę? Po to, żeby on był, bo i tak nigdy nie zostanie to lotnisko zalane? Sandomierz jest zalany tak, że w Grębowie i po tej stronie Sandomierza to widać tylko dachy pierwszego piętra, a tu wody nie ma. To gdzie tą wodę będziecie mieli taką wielką?
Zdaniem szybowników ostatnie wielkie powodzie najdobitniej dowiodły, że lotnisko nie nadaje się na polder.
Był tutaj teren, gdzie przyjeżdżało dużo osób z terenów zalewowych Gorzyc czy okolicy i zostawiali te swoje samochody, bo tu było wyżej.
Kierownictwo Aeroklubu uważa, że wyznaczenie w tym miejscu terenu do zalania oznacza koniec lotniska, nawet gdyby nigdy tutaj wody miało nie być. Już teraz pod znakiem zapytania staje projekt budowy pasa dla taksówek powietrznych i małych samolotów obsługujących biznes w rejonie Stalowej Woli.
W takiej sytuacji nikt w ten pas już nie zainwestuje. To samo dotyczy budynków naszych, hangarów, które wymagają remontu. Ale no, niech pan odpowie na pytanie, kto podejmie się włożenia pieniędzy, dużych pieniędzy w remonty, jeżeli miałby to być teren zalewowy. Druga rzecz, ubezpieczenia. No, żadna z firm ubezpieczeniowych na takim terenie nie ubezpieczy ani lotniska, ani sprzętu, ani budynków.
Także samorządowcy z gminy Zaleszany nie wyobrażają sobie, by lotnisko przestało istnieć.
Jest to miejsce strategiczne. Przy ostatniej powodzi, gdzie cały powiat tarnobrzeski, w większości powiat tarnobrzeski był zalany, wszystkie samoloty, wszystkie helikoptery lądowały na lotnisku w Turbii. Przy ostatnim pożarze wielkopowierzchniowym w Radomyślu 5 dromaderów tankowało się na lotnisku w Turbii.
Protesty w sprawie takiej lokalizacji polderu przesłali do Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej samorządowcy z Zaleszan, radni powiatu oraz marszałek województwa. Na razie odpowiedzi nie ma.
Już jutro początek lata, a wraz z nim niebezpieczeństwo kąpieli ze skokami na główkę. Co roku właśnie o tej porze do podkarpackich szpitali trafiają kolejne ofiary wypadków nad wodą. Dobra wiadomość jest taka, że liczba takich zdarzeń maleje. Lekarze wiedzą dlaczego. To skuteczne apele i akcje działające na wyobraźnię. Edukacyjne spotkania odbywają się m.in. w szkołach powiatu leżajskiego dzięki Markowi Piechucie. Jeden niefortunny skok do wody zmienił całe jego życie i sprawił, że od 20 lat jest przykuty do wózka.
To jedno z wielu spotkań, tym razem w Leżajskim Liceum. Marek Piechuta po raz kolejny przestrzegał, jak mogą skończyć się skoki do wody. Kalectwem. On sam wie o tym najlepiej, bo właśnie przez taki skok od 20 lat porusza się na wózku inwalidzkim. Dla uczniów to była bardzo ważna lekcja, tym bardziej, że wakacje tuż, tuż, a większość z nich będzie wypoczywać właśnie nad wodą.
Myślę, że to była cenna lekcja dla każdego z nas, ze względu na to, że nie każdy miał świadomość tego, jak się zachowywać w takich przypadkach.
Mam wrażenie, że mało kto naprawdę po takim wypadku potrafiłby jeszcze pomagać innym ludziom.
To uczulenie właśnie młodzieży, która będzie podczas wakacji spędzała na pewno czas nad wodą, powinno jakoś wpłynąć na to, że nie będą tak pochopnie skakać do wody.
Nad zalewem Floryda w Leżajsku pan Marek nie był od lat. To miejsce wywołuje bolesne wspomnienia. Właśnie tu doszło do tragicznego w skutkach wypadku.
Dokładnie 20 lat temu, 24 czerwiec 94 rok, to właśnie tutaj na tym zalewie wspólnie z moimi kolegami chcieliśmy uczcić zakończenie roku szkolnego. Przyszliśmy tutaj właśnie wykąpać się, prawda, uczcić właśnie uzyskanie jakby promocji do następnej klasy. I to tutaj na tym zalewie podczas jednego ze skoków Niestety już o własnych siłach z tego zalewu, z tej wody już nie wyszedłem.
Pan Marek przyznaje, że ten dzień zmienił całe jego życie. Wtedy, jak twierdzi, jeszcze nie zdawał sobie sprawy, co oznacza złamanie kręgosłupa i że będzie musiał nauczyć się żyć od nowa.
Pamiętam obraz mojej mamy, która stała zapłakana nad moim łóżkiem, prawda, i prawda, jakby cała zmartwiona tą sytuacją. Pamiętam, jak mówiłem do niej: mama, słuchaj, nic się nie stało, tak? Załatw mi tylko zwolnienie na kolejny miesiąc ze szkoły. Zrośnie się, złamało się, zrośnie się i wrócę do szkoły, wszystko będzie w porządku.
Każdego roku do Szpitala Wojewódzkiego w Rzeszowie trafia kilkanaście osób ze złamanym kręgosłupem. Większość z nich to właśnie ofiary skoków do wody z uszkodzonymi kręgami szyjnymi. Mimo wysiłków lekarzy często zdarza się, że zostają na całe dalsze życie przykuci do wózka. Dlatego tak ważna jest profilaktyka.
Pamiętam taką akcję Płytka Wyobraźnia, gdzie w ogólnopolskiej telewizji były spoty przestrzegające młodych ludzi przed tymi skokami do wody. To były takie dosyć mocne, ale trafiające do wyobraźni. I wtedy ewidentnie zanotowaliśmy zmniejszenie ilości tego typu urazów.
Teraz o innym problemie. Niemal 3 miliony Polaków żyją w skrajnym ubóstwie, a ich wydatki nie przekraczają minimum egzystencji. Tak wynika z najnowszego raportu GUS. Niemal połowa rodzin w tej sytuacji to rodziny wielodzietne, ale też takie, które wychowują dzieci niepełnosprawne. Rodzina Rydzików z Tarnobrzega to czwórka niepełnosprawnych osób. Wszyscy mają problemy ze zdrowiem i bardzo trudną sytuacją. Utrzymanie domu i godne życie staje się ponad siły rodziców. Z kamerą odwiedziła ich Agata Ozga-Myc.
Najmłodszy syn państwa Rydzików, pięcioletni Wojtuś, zmaga się z wieloma wrodzonymi i nabytymi schorzeniami. Ma zaburzenia rozwojowe, zespół łamliwego chromosomu, problemy ze wzrokiem i słuchem oraz alergię zwaną obrzękiem naczyniowo-ruchowym. Jego siostra Wiktoria przeszła operację i nie ma jednej nerki. Rodzice też mają duże problemy ze zdrowiem.
U nas jest taka sytuacja, że no wszyscy wymagamy leczenia, począwszy ode mnie, żony, syna Wojtusia i córki Wiktorii.
Rodzina żyje z rent socjalnych oraz zasiłku pielęgnacyjnego w wysokości 153 zł. Brakuje na życie i opłaty. Z wykupem potrzebnych leków też jest ogromny problem. Pan Mariusz ze swojej rehabilitacji zrezygnował, bo nie ma na to pieniędzy.
Skąd biorę? No, różnego rodzaju pożyczki, Pożyczam albo po prostu staram się jakoś na raty brać i mam zaprzyjaźnioną aptekę, która po prostu no, może poczekać. Ale to mówię, to jest okres miesiąca, dwóch.
Dużym problemem dla rodziny jest też dojazd na leczenie i rehabilitację, z której muszą korzystać dzieci, żeby ich stan zdrowia się nie pogorszył.
Nie mamy swojego samochodu, po prostu wynajmujemy. Jesteśmy tylko na rencie socjalnej, zasiłków pielęgnacyjnych na dzieci.
Rodzina mieszka w bloku w Tarnobrzegu. Warunki są bardzo skromne.
Nasze mieszkanie ma 37 metrów kwadratowych. Jest to dwa pokoje, malutka kuchnia ciemna, no i łazienka, która wymaga remontu.
Wojtuś jest podopiecznym ośrodka rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczego w Tarnobrzegu. Dzięki temu korzysta z dożywiania, za które płaci MOPS, ale też z fachowej rehabilitacji.
Uczestniczy w zajęciach przedszkolnych, czyli tak jak podstawy kształcenia ogólnego przedszkola. Ma terapię psychologiczną, pedagogiczną, rehabilitację, codziennie jest rehabilitowany.
Ale już domowa rehabilitacja, która byłaby kontynuacją tej w ośrodku, jest problemem.
Potrzebny nam jest nowy sprzęt komputerowy, dlatego że ja z dzieckiem ćwiczę przez komputer. Są różne metody logopedyczne, gdzie pani logopeda właśnie z OREF-u, gdzie Wojtuś uczęszcza, mi podała strony, tylko po prostu mówię, nasz już sprzęt jest na tyle stary, że no nie da rady.
Ale to, podobnie jak remont mieszkania, pozostaje tylko w sferze marzeń. Miesięcznie średnio rodzina na leczenie i dojazdy wydaje około 700 zł, co oznacza, że na życie zostaje niewiele, a często nic. A to jeszcze nie koniec, bo musi spłacić ponad 5000 pożyczki, którą wzięła na leczenie dzieci.
Spółdzielcy z Podkarpacia świętują, choć Międzynarodowy Dzień Spółdzielczości to święto obchodzone już od 90 lat, ale dopiero 20 lat temu oficjalnie ustanowił je Sejm. Zwracając przy tym uwagę, że to właśnie spółdzielcy przełamują wiele barier ekonomicznych i społecznych. Podają też gotowe recepty na kryzys. Spółdzielcy spotkali się dzisiaj na rzeszowskich bulwarach. Te wypełniły się stoiskami pełnymi wyrobów. Nie zabrakło tradycyjnych regionalnych serów, miodów i pieczywa. Chętni mogli kupić też wyroby rękodzielnicze i to wykonane zarówno przez dorosłych, jak i dzieci. Dla nich też nie zabrakło atrakcji. Najmłodsi mogli bawić się w mini wesołym miasteczku albo przejechać się na kucyku. Były też koncerty. Impreza potrwa do północy. Gwiazdą wieczoru będzie wokalista Mateusz Mijał. Międzynarodowy Dzień Spółdzielczości na Podkarpaciu obchodzony jest od 4 lat.
Schron, a dokładnie szczelina przeciwlotnicza w Przemyślu, wybudowany na przełomie 1943 i 1944 roku, będzie wpisany do rejestru zabytków. Narodowy Instytut Dziedzictwa uznał wniosek Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków i Stowarzyszeń Miłośników Architektury Militarnej. Będzie to kolejna atrakcja turystyczna miasta, które już teraz ma najwięcej zabytków w województwie.
Schron znajduje się w tym miejscu u zbiegu ulic Jagiellońskiej i Rybiego Placu. Wiele osób przechodzących przez to miejsce myśli, że to naturalne pofałdowanie terenu. Tymczasem pod ziemią jest 90-metrowy tunel, który Niemcy kazali wybudować, obawiając się bombardowania przez lotnictwo sowieckie. To szyby wentylacyjne dawnego schronu. Właśnie zakończyła się szczegółowa analiza dotycząca obiektu.
Konkluzja jest jednoznaczna. Objąć rejestrem, chronić i próbować zainteresować stowarzyszenia, no bądź właściciela, czyli Gminę Miejską Przemyśl i znaleźć nową funkcję. Taka idea także się pojawiła, gdyż seniorzy miasta Przemyśla, miłośnicy, po prostu uważają, że powinno być tutaj muzeum, placówka, galeria fotograficzna miejsc przedwojennego Przemyśla.
Decyzja o wpisaniu schronu do rejestru zabytków na pewno będzie miała wpływ na sposób zagospodarowania znajdującego się po sąsiedzku Rybiego Placu, jednego z głównych w mieście, który teraz nie podoba się mieszkańcom i turystom.
Może coś zielonego w tym miejscu raczej. No, na parking to nie bardzo. Aczkolwiek jest potrzebny, bo sama wielokrotnie parkowałam tam.
Na znajdującym się w reprezentacyjnej części zabytkowego Przemyśla placu według jednej z koncepcji miała stanąć kolejna w mieście galeria handlowa. Potencjalny inwestor przygotował nawet jej wizualizację. Sprawa wywołała dyskusję, która trwa, bo wciąż wielu mieszkańcom nie podoba się chaotyczna zabudowa tego miejsca.
Budynek, który tak szpeci, jak nawet z okien pociągu patrzymy, on jest taki szary, bury, nijaki, taki, wie pani, późny Gierek albo wczesny Gomułka.
Jaki pomysł na to miejsce mają władze Przemyśla?
Pomysł na Rybi Plac jest stosunkowo prosty i od kilku lat jakby promowany, czyli podziemny parking. Dlatego, że no, miejsca parkingowe to jest ta rzecz, której w naszym mieście brakuje.
Na pewno nie zostanie zabudowane to miejsce ze względu na zapowiadany wpis do rejestru zabytków. Wojewódzki konserwator uważa, że uzupełni ofertę dla odwiedzających podziemną trasę turystyczną miasta.
Geniusz trąbki, cudowne dziecko. Takie słowa Czarek Sagan z Zarzecza Kołoniska słyszy od światowej sławy muzyków podczas prestiżowych konkursów i festiwali. Uczeń szkoły muzycznej w Stalowej Woli od najmłodszych lat gra na trąbce, ale też na akordeonie. I często też w rodzinnym gronie przygrywa razem z wujkiem, zostawiając na boku poważny repertuar. To znaczy, że muzykę naprawdę kocha. A ludowe utwory w wykonaniu Czarka upodobały sobie zwłaszcza babcie.
Życie geniusza nie jest łatwe. Czarek przekonuje się o tym codziennie, nie tylko podczas lekcji z profesorami, ale przede wszystkim kiedy uczestniczy w międzynarodowych konkursach muzycznych. To stres, zmęczenie i ciągła walka z własnymi słabościami, ale Czarek nie odpuszcza. Chce zostać najlepszym trębaczem na świecie.
Takiego ucznia trzeba pielęgnować. Jest taką perełką w naszej szkole, taką gwiazdeczką. Ja marzeniem moim jest jakby, żeby kiedyś osiągnął wielki sukces.
Rzadko zdarzają się tak zdeterminowani muzycy, zwłaszcza w młodym wieku.
Nie wyobrażam sobie życia bez trąbki. Moje życie byłoby takie puste. Ja po prostu kocham to, co robię i dzięki trąbce mogę się spełniać.
Czarek ma wiernych przyjaciół, z którymi często się spotyka. Wspólnie grają i rozmawiają o muzyce, bo od tego tematu nie da się uciec.
Kibicuję mu. Praktycznie można powiedzieć, że stresuję się bardziej od niego. Jestem pewny, że kiedyś świat o nim usłyszy.
Ale w gronie największych fanów Cezarego jest jego mama, dla której syn daje prywatne koncerty. Szczęściara.
Często słyszymy od profesorów, i to już wybitnych profesorów, że jest genialnym dzieckiem, utalentowanym i powinien kontynuować grę na trąbce. Nawet mieliśmy taką propozycję, żeby już szkołę średnią kontynuował nie tu, a w innym mieście.
Słuchaj, Cezary, tylko te Beethoveny, nie Beethoveny, zagrajmy coś takiego dla młodzieży, tu, która tu siedzi przed nami. Nie ma sprawy. No to idziemy.
Czarek gra też na akordeonie, to jego drugi ukochany instrument i co ważne, lubi muzykować w gronie rodzinnym. Odpoczywa od poważnego repertuaru i ku uciesze wujków i babć gra znane ludowe piosenki.
Arłamów ma za sobą pierwszy bieg obrońców granic i choć impreza w tym roku dopiero wystartowała, można się spodziewać, że będzie miała imponującą historię. Do rywalizacji stanęło aż 250 zawodników.
Zawodnicy rywalizowali na dwóch dystansach 7 i 14 km. Trasa wiodąca górskimi drogami obfitowała w trudne podbiegi i równie męczące zbiegi. Dystans 7 km, czyli jedno okrążenie wytyczoną trasą, najszybciej pokonał Damian Kic z Ujkowic. Wśród kobiet triumfowała Izabela Zatorska z Wrocanki, ale to nie miejsca w klasyfikacji były najważniejsze.
Cieszę się najbardziej z tego, że w ogóle ukończyłem bieg, a biegłem dlatego, biegłem dla siebie, a dużo motywowali mnie koledzy z pracy.
Fajna zabawa.
Oczywiście bardzo fajna trasa, taka zróżnicowana. Traktowałam bardziej to tak hobbystycznie, dla sprawdzenia siebie, także polecam serdecznie.
W warłomowskim biegu obrońców granic nie mogło zabraknąć funkcjonariuszy Straży Granicznej, przedstawicieli policji oraz strażaków.
To było przede wszystkim upamiętnienie tych wszystkich, którzy przede mną i ze mną i po mnie będą bronić granic naszej ojczyzny. W związku z tym, że od 18 lat robię to nieustannie, dlatego chciałem w ten sposób to upamiętnić.
W biegu głównym na dystansie 14 km zwyciężył Janusz Szumiec, utytułowany triatlonista z Jasła. Zaś wśród kobiet najlepsza była Natalia Janus.
Fajnie ukształtowana trasa, ponieważ też było trochę zbiegów, można było trochę wypocząć. Aczkolwiek na zbiegach też można wiele nadrobić, także tutaj liczy się właśnie ta umiejętność podbiegania, zbiegania.
To jest mój pierwszy sukces, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce. Także jestem zadowolona bardzo.
Zdaniem Natalii Janus przepis na taki sukces jest prosty. Trzeba zacząć biegać, a potem stopniowo zwiększać dystans i tempo.
Na koniec Przemyska Klinika Zwierząt, a w niej prawdziwe przedszkole. Trafiły tam małe bociany, które wypadły z gniazd i sarenki. Pod fachową opieką zostaną do czasu, aż odzyskają zdrowie, podrosną i nabiorą sił, aby wrócić do natury.
W przemyskiej klinice jest już 10 sarenek. Każda trafiła tu z innego powodu. Jedną znaleziono przy nieżyjącej mamie, inna wpadła do studzienki kanalizacyjnej. Kolejna została pokaleczona przez kosiarkę i teraz czekają długie leczenie. W opiece nad zwierzętami pomaga lekarzom kilkunastu wolontariuszy.
Te maleństwa potrzebują, tak jak każde niemowlę, właściwie 24-godzinnej opieki. Jakikolwiek błąd w temperaturze mleka, w jakości mleka, w jakości tej opieki kończy się tragicznie.
Sarenki mają wilczy apetyt. Każda wypija dziennie litr koziego mleka, bo tylko takim można je karmić. Dzienny koszt utrzymania statka to około 100 zł. Do tego w przemyskich sklepach trudno dostać kozie mleko. Dlatego opiekunowie proszą o pomoc każdego, kto mógłby wesprzeć ich w ratowaniu zwierzaków. Potrzebne jest także mięso dla kilkunastu małych bocianów. Większość trafiła do lecznicy, bo wypadła z gniazd.
Każde gniazdo, które jest na posesji lub blisko posesji mieszkańców, jest otaczane jakby świętością. Te bocianki są obserwowane. Jeśli im się coś złego dzieje lub wypadnie z gniazda, potrafią mieszkańcy jechać wiele kilometrów, żeby dostarczyć do nas, żebyśmy się zajęli po prostu tym biedakiem.
Młody bocian, który wypadnie z gniazda, bez pomocy człowieka nie ma szans na przeżycie. Ostrożnie trzeba jednak postępować z innymi, dziko żyjącymi zwierzętami i zabierać młode z lasów czy łąk tylko wtedy, kiedy są ranne lub mamy pewność, że zostały same. Zwykle bowiem młode oddalają się od swoich mam, ale te są w pobliżu i czuwają nad ich bezpieczeństwem.
Macierzyństwo poważna sprawa. A już za chwilę prognoza pogody na pierwszy dzień lata. Nie wszystkich ucieszy, ale za to zostawiamy Państwa z życzeniami miłego wieczoru. Do zobaczenia.